Jak dodać wagę w subiekcie nexo, nexo PRO? W celu dodania wagi odczytującej masę towaru należy posiadać aktywny abonament. W aplikacji Serwer urządzeń zewnętrznych należy skonfigurować podłączoną do komputera wagę. Na ten moment obsługiwane są wagi z protokołem LZAP podstawowym i rozszerzonym. Na potrzeby tej wideoporady wykorzystana zostanie waga wirtualna stworzona przez InsERT. Jej model znajduje się obok sterownika uniwersalnego wag LZAP. Teraz należy kliknąć w ikonę plusa, co umożliwi zapisanie wagi w serwerze urządzeń zewnętrznych. Aby wirtualna waga zadziałała, należy ją jeszcze włączyć. Oczywiście tej operacji nie wykonuje się w przypadku fizycznej wagi. Waga jest gotowa do użycia. Teraz w subiekcie nexo w module urządzenia należy dodać wagę. W tym przypadku jest to urządzenie lokalne. Program odnajduje wagę. Już na tym etapie można włączyć automatyczny odczyt masy dla towarów. Oczywiście można to zrobić później lub zmienić pod swoje potrzeby w konfiguracji typy dokumentów, ale najlepszym wyborem będzie włączenie odczytu już teraz. Waga została dodana i jest gotowa do użycia. Dodana waga ustawiana jest jako domyślna i wstawiana do kontekstu programu. Dostępne są różne operacje dla wagi, między innymi testuj odczyt masy. Wybór tej opcji pokazuje użytkownikowi okno z komunikatem połóż na wadze dowolny przedmiot i wciśnij przycisk odczytaj masę, a po wciśnięciu przycisku następuje odczytanie masy i wyświetlenie jej. Teraz już pozostaje przygotowanie kartotek towarów do ważenia. Towar w zakładce Miary musi posiadać oznaczenie towar przeznaczony do ważenia. Parametr przy zmianie wartości pozycji musi być ustawiony na wylicz cenę. Dodatkowo dla tego towaru musi istnieć jednostka miary kilogram lub jednostka, którą można do niego przeliczyć, np. gram. Odczyt masy jest możliwy niemalże we wszystkich dokumentach. W przypadku wprowadzenia towaru przeznaczonego do ważenia na pozycję dokumentu, program automatycznie pobierze masę tego towaru wynikającą z wagi i wstawi ją do kolumny ilość. Dodatkowo dostępna jest w menu kontekstowym opcja Odczytaj masę. Analogicznie program zadziała przy wyborze takiego towaru z listy F2. Dodatkowo w tym przypadku możliwe jest ręczne odczytanie masy.